Ze mną? Kurna, co za idiot!
O matko jedyna.
Ty, słuchaj, zapisz numer telefonu, mam nagrane na wideorejestratorze.
Ty ślepy? Ja też mam nagrane.
A masz, dobra. Gościu! Wyjechałeś mu, kurwa, na...
Pan, ja byłam świadkiem, absolutnie, pan wjechał. Pan się zatrzyma, będziemy świadkować. To jest tak rozwalony samochód.
Kurwa, co za idiota.
No przecież ten człowiek uciekał ci, a pan wjeżdżał w niego. Dzwonić proszę po policję.
Proszę pana,
Ja jestem kobietą.
ja wyjeżdżałem.
Ja jestem kobietą, nie pan.
Pani zobaczy, gdzie ja byłem.
Ja widziałam, skąd pan wyjeżdża, ja wszystko widziałam.
Pani zobaczy, a pan jechał.
Nie, proszę pana, ten pan uciekał panu.
Zostanie pan jako świadek? Może pan zostać?
Ile będziemy czasu czekać?
No już dzwonię na policję.
Ja nie, to przecież to pół dnia, kurwa, przyjadą o 15.
To weź od pana namiary, możemy wziąć namiary od pana przecież.
Tak, mam nagrane na wideorejestratorze. A pan wózek już po sklepie, po markecie prowadzić. Wyjechałeś pan, to pan powinieneś wyjechać na prawy pas, a ładujesz się od razu na lewy, skrajny.
Weź namiary od pana.
Na tym pasie powinieneś pan jechać, a wpierdoliłeś się pan od razu na ten na zewnętrzny. Twoja wina, stary jesteś i koniec jeżdżenia samochodem. I jeszcze zwróciłem uwagę spod dentysty ruszając, że pół samochodu obdarte. Pół samochodu obdarte.
No oczywiście.
No koniec jeżdżenia, kurwa, autobus, tramwaj, kurwa i wózek w markecie.
Tak jest. Mogę jakiś numer telefonu?
Ale się samochód rozpierdzielił, dopiero co.
O kurde. I o tej porze?
Kurwa, no jeszcze...
Szkoda merolka.
Ale widzę, że wszystko w porządku.
Młody chłopak.
O, zaszalał.
A ja. No, 17-18 lat mniej więcej.
Latarnia, góra na słup. Kurde.
Co on kurwa robi?
Wykryto ruch pojazdu z przodu.